Prace, które zostały zgromadzone tutaj w Muzeum w Łodzi, zostały sprowadzone z różnych miejsc, z całego świata. I jest to częściowo wystawa przekrojowa, natomiast nie jest to w sensie stricte retrospektywa, jest to bardziej wystawa poświęcona problemowi postrzegania i poszukiwanie wartości, poszukiwanie czegoś interesującego właśnie w różnego rodzaju zakłóceniach wizji, w zniekształceniach, w odbiciach, czyli we wszystkim, co jakby pozornie przeszkadza nam w patrzeniu. Natomiast paradoksalnie jest też dla mnie jakby dodatkową wartością i takim powodem w ogóle, dla którego powstają obrazy. I wielokrotnie jakby ta przeszkoda, usterka czy coś, co nam przeszkadza, staje się podstawową wartością pracy. I wydaje mi się, że często jest to o wiele bardziej cenna właśnie niż jakby taki idealny obraz.
Ja nie.
Charakter.
Ja nie.